Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym zaprosić Państwa nie do słuchania interpretacji wielkich dzieł Fiodora Dostojewskiego, lecz do słuchania i czytania mojej własnej powieści pod tytułem Podróż na Białoruś albo Śmierć Hioba. Wydałem ją w wydawnictwie Estymator. Pod tym filmem znajdują się w opisie linki do e-booka i audiobooka. Możecie na stronie tego wydawnictwa wybrać księgarnię, z którą współpracujecie, lub tę, która ma najniższą cenę i najlepsze warunki. Możecie również przeczytać pełne opisanie tej powieści, pobrać bezpłatne próbki tekstu i audiobooka. Ta powieść dzieje się w Polsce i na Białorusi. Tak, w Polsce i na Białorusi. Jest to Białoruś sprzed 2020 roku, przed tych wydarzeń. Uważam, że rolą filozofa jest nie oceniać, sądzić, oskarżać, a tym bardziej pouczać, lecz przede wszystkim słuchać, słuchać innych i starać się ich w miarę możliwości zrozumieć. Od sądzenia są sędziowie, a od potępiania, jak to widzimy, politycy. Zapraszam więc do uczestniczenia w życiu mojego bohatera. To Polak Włodek, który na Białorusi staje się Wołodią. Zapraszam do obserwowania, jak wraz ze swoimi białoruskimi przyjaciółmi pracuje, myje się w bani, przemyca, spiera się z celnikami, biesiaduje na oblewaniu mieszkania w Grodnie, a nawet składa wizytę w KGB. Tak jedynie w tym kraju ta instytucja, tak znana z przeszłości, wciąż ma tę samą nazwę. Będzie seks, sensacja i między nimi skryte rozważania filozoficzne na miarę mojego bohatera. To jest prawdziwa beletrystyka. Proszę się nie bać filozofii. Będzie jej tyle, ile potrzeba.
Mój bohater nie jest prostym człowiekiem, spiera się z Bogiem. Szuka biblijnego Hioba, tak tego z Pisma Świętego. Ale jest to przede wszystkim powieść o miłości, bo mój bohater tęskni za osobą ukochaną, którą kiedyś na zawsze utracił. Ale znów ją odzyska, znów weźmie ją w ramiona. Zobaczymy, jak mogło do tego dojść, ale tego już Państwo dowiecie się sami. Gorąco zapraszam. I z góry dziękuję.